Adria Acton 361 LH. Rocznik przyczepy 2015. Waga jej 1100 kg dopuszczalnej masy całkowitej. Możliwość wynajmu lub zakupu. Drzwi od luku bagażowego. Dzielone drzwi wejściowe. Moskitiera na drzwiach wejściowych. Kuchnia. Kuchenka gazowa trzypalnikowa z iskrownikiem. Zlew. Szuflady. Łazienka z prysznicem. Toaletą firmy Thetford. Otwieraną umywalką. Lodówka trzyfunkcyjna. Radio. Panoramiczne okno na przedniej ścianie. Przedsionek. Ogrzewanie gazowe z nadmuchem na całą przyczepę. Duże okno dachowe.